Sio.
Musisz odpowiedzieć na parę pytań, jeżeli odpowiesz na nie dobrze, poprawnie, no to nagroda zostanie ci przyznana. A więc pierwsze pytanie rozgrzewkowe, ile to jest 2? Dodać 2 razy 2.
2 plus 2 razy 2?
No, masz na odpowiedź 5 sekund. Raz, dwa, trzy, cztery.
6.
Prawidłowa odpowiedź. To jest cięższe, kilogram jabłek czy kilogram żelaza? Masz 5 sekund na odpowiedź. Raz, dwa.
Kilogram żelaza?
Powiem ci tak, kilogram to kilogram, kilogram jest równy kilogramowi, no niestety ci się nie udało, ale co mam ci powiedzieć, no bywa i tak.
Boję się takich jak ty. Ty jesteś... Słyszałem dużo o tobie.
Dobra, to jest akurat prawda, ale mam do ciebie pytanie, czy chcesz wziąć udział w sondzie Discordowej do wygrania stówka, jeżeli odpowiesz na wszystko poprawnie? Nagroda wartości 100 zł.
No co ty kminisz? Na co ja mam odpowiadać? Czy Ghoster jest pedałem?
Da.
Tak, Ghoster jest pedałem. Czy Boston moje dzieci? Tak, Boston rucha dzieci.
Piano.
Siema.
Mam pytanie teraz, czy chcesz wziąć udział w sondzie Discordowej?
Dawaj, dawaj.
Do wygrania jest nagroda, która kosztuje 100 zł. Pierwsze pytanie z kategorii, moim zdaniem, łatwych. Ile to jest 2 dodać 2 razy 2? 5 sekund na odpowiedź.
6.
Brawo. Ty chyba matematyk jesteś, tak szczerze powiedz. Czy masz jakieś tutaj zdolności matematyczne, czy jakby wierzę, że masz.
Nie, ledwo zdałem, kurwa.
Teraz też pytanie troszeczkę takie logiczne. Co jest cięższe, kilogram jabłek czy kilogram żelaza? 5 sekund na odpowiedź.
Takie same to jest.
Brawo, pierwsza osoba, gratulacje. Ile lat władzę sprawuje prezydent? Ile trwa jego kadencja? Masz na to...
No 5.
O kurde. No i teraz pytanie ostateczne. Który owoc ma więcej witaminy C? Cytryna czy truskawka? 5 sekund.
No.
I to jest pytanie podchwytliwe, dużo osób o tym nie wie, truskawka niestety. Ale jaja, ja jak berety, no niestety, nagroda przepada. Pierwsze pytanie, mi się wydaje, że na start w miarę łatwe, ile to jest 2? Dodać 2 razy 2.
2 dodać, czekaj, 2 dodać 2 razy 2?
Mhm.
6.
Prawidłowa odpowiedź, to jesteś chyba matematyk, mi się wydaje, że ty masz zdolności matematyczne, czy to prawda?
Nie.
No to następne pytanie, co jest cięższe? Kilogram żelaza czy kilogram masła?
O kurde.
Nie no, dasz rady.
Obie rzeczy są takie same.
Prawidłowa odpowiedź, no dzieli ci już naprawdę mało pytań. Następne pytania. Pytanie, ile lat trwa kadencja prezydenta?
O kurde. No to mnie zagiąłeś.
5 sekund. 5, 4, to strzelaj.
Nie wiem.
3.
4 lata.
Muszę sprawdzić, bo zapomniałem. Oj, odpowiedź zła. Niestety. Mały przerywnik. Jeżeli film Ci się podoba, zostaw łapkę, daj suba i dołącz na Discorda. Dzięki. Pierwsze pytanie. Mi się wydaje, że dosyć łatwe. Ile to jest 2? Dodać 2 razy 2.
6.
Ty jesteś matematyk, tak szczerze chyba. Wydaje mi się, że jesteś. Drugie pytanie, może nie trudniejsze, ale bardziej logiczne. Co jest cięższe? Kilogram jabłek czy kilogram masła?
No, nie, no to obydwa tak samo ważą.
Dokładnie. Ile trwa kadencja prezydenta? 5 sekund. 5, 4.
5? 5 lat?
O kurde. No i ostatnie pytanie. Kto ma więcej witaminy C? Truskawka czy cytryna? 5, 4 i znowu na tym samym pytaniu osoba poległa.
Cytryna chyba.
No niestety, trzymaj się. Do następnego. W pierwszej części nikt nie odpowiedział dobrze, w takim razie wy macie do wygrania stówkę. Wystarczy, że polubicie ten film, zostawicie suba, dołączycie na Discorda i to tyle.